Siemka. Tym razem jestem poza kadrem, bo mam dla Was taki film, który jest trochę bardziej świąteczno-praktyczny. I już generalnie ten kadr mniej więcej zdradza, o czym to będzie. Mianowicie, mam w domu sporo takich pudełek, które są pudełek i opakowań po rzeczach no, markowych, które są super jakości. Tutaj mam od chyba, to był chyba notes Michała, w <laughs> którym on przyszedł, to jest pudełko po prostu. Takie dość ładne, granatowe, z całkiem takiej mocnej, sensownej tektury, które tak naprawdę, gdyby nie logo, wystarczyłoby przywiązać wstążką i już samo w sobie robi zaopakowanie. Oprócz tego mam torbę. To jest taka, no, zwykła torba prezentowa, ale z bardzo przyjemnego materiału, takiego śliskiego. I najśmieszniejsze jest to, że ja jej w ogóle jakby nie wykorzystałam i nie dostałam nic z niej. Ona była po prostu dołączona do mojego kalendarza adwentowego, a że kalendarz kupiłam dla siebie, no to jakby tej torby nie potrzebowałam. Natomiast ona jest bardzo ładna. Tutaj w środku ma takie wykończenie w stylu rose gold. Jest z takiego no, grubszego, śliskiego, przyjemnego papieru, więc myślę, że tak całkiem, całkiem fajnie by się nadała. I mam tu jeszcze pudełka od biżuterii Yes, które są w ogóle bardzo eleganckie, takie kremowo-zielone. Są po prostu ładnie wykonane i dodatkowo one mają taką fakturę, jakby były pokryte jakimś płótnem czy czymś takim, więc generalnie są całkiem, całkiem przyjemne. I to są właśnie takie przykładowe opakowania, którym chcę nadać drugie życie. I chcę Wam pokazać, jak można fajnie zakryć to logo, żeby po prostu wykorzystać to do prezentów gwiazdkowych. I ja faktycznie w te rzeczy spakuję po prostu prezenty. I to nie jest jakby jakiś super instruktaż, to nie jest super skomplikowane, natomiast bardziej mi chodzi o to, żeby Was zainspirować i pokazać Wam efekt przed i po, że niekoniecznie trzeba kupować torebki, kupować jakby no gdzieś tam dodatkowy papier, można spokojnie skorzystać z tego, co już po prostu mamy w domu. Więc myślę, że za chwilę zobaczycie na przyspieszeniu, jak sobie z tymi rzeczami działam. No więc zacznę od tych pudełek i zacznę od koncepcji. Więc zastanawiam się, bo na przykład mogę wykorzystać coś takiego i chyba tu się na to zdecyduję. To są takie po prostu papiery z wzorami i po prostu muszę wybrać tylko któryś, który mi będzie pasował i do tego kremowego koloru, i do tego zielonego. I myślę, że po prostu zakryję to logo i tyle. No i oczywiście kaweczka i działamy.
No i pierwsze dwa mam ukończone, także tak wyglądają. Wystarczy przywiązać wstążką i myślę, że będą po prostu super, bo są bardzo ładne i ktoś się ucieszy. Runda druga jest z tym pudełkiem, ale tutaj trochę zmienię taktykę. Nie będę używała tego typu ozdobnego papieru, więc jemu na razie podziękujemy, ale mam coś innego. Mam okleinę do mebli. To jest taka najzwyklejsza okleina do mebli, ona jest taka delikatnie foliowa, więc myślę, że będzie ładnie właśnie na tej tekturze funkcjonować i zrobię z nią to samo, co z tym pierwszym pudełkiem, czyli wyrysuję taki po prostu mniejszy prostokąt i myślę, że to przykleję na zasadzie takiego ozdobnika. I bramka numer 3. I myślę, że to wbrew pozorom jest chyba najczęstszy patent, że dostajemy różne rzeczy w jakichś firmowych torebkach, które są często fajnej jakości. I zamierzam ją przerobić, wiecie, rose gold z marmurem, taka klasyka ostatnio, więc też wykorzystam do tego okleinę.
A więc jak widać, moje prezenty już spakowane, czekają pod choinką i uważam, że prezentują się całkiem nieźle. A najfajniejsze jest w nich to, że były pakowane z rzeczy, które już miałam w domu. Nie musiałam na to wydawać dodatkowych środków. A więc jeżeli podobała Wam się ta inspiracja, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia.